Przechodzę do wyścigu nietypowego, bo sobotniego wyścigu Formuły 1 Grand Prix Las Vegas się odbył. Tak jak było powiedziane, tak jak było na mecie, wygrał Max Verstappen pierwotnie. Drugi był Lando Norris z McLarena, a trzeci George Russell z Mercedesa, ale sędziowie po wyścigu przeanalizowali bolidy zespołu McLarena i Lando Norrisa i Oscara Piastriego i okazało się, że bolidy były zbyt lekkie. Bolidy McLarena i numeru 4 i numeru 80, 81. I to z tego powodu wszystkie wyniki, czy to Lando Norrisa i Oscara Piastriego, zostały wykasowane, że tak powiem. Zostali zdyskwalifikowani ci dwaj kierowcy zespołu McLarena. To jest drugi raz w tym sezonie, który cały zespół jest wykluczony z wyników. Na początku sezonu w Chinach, w drugiej rundzie Mistrzostw Świata, z wyników zostali wykluczeni kierowcy zespołu Ferrari. Ale nie tylko oni, bo jeszcze Pierre Gasly dostał dyskwalifikację, Alpine. No ale Lewis Hamilton i Charles Leclerc, który ostatecznie zajął czwartą pozycję, pierwotnie na mecie przyjechał szósty, ale przez tą dyskwalifikację zespołu McLarena, Lando Norrisa i Oscara Piastriego, dzięki temu o dwa miejsca awansował Andrea Kimi Antonelli z piątego na trzecie i dzięki temu duet Mercedesa stanął na podium. Wygrał ten wyścig Max Verstappen i teraz walka o Mistrzostwo Świata będzie nabierała rumieńców, bo w tym momencie Lando Norris za to, że po raz czwarty w sezonie nie zdobył punktów, ma 390, 366 Oscar Piastri i tyle samo ma Max Verstappen. I w tym momencie, jeżeli Lando Norris znów punktów nie zdobędzie w Katarze, a wygra ten wyścig Max Verstappen, to Holender obejmie prowadzenie w Formule 1 na rundę przed końcem. Bo kolejna, przedostatnia runda Formuły 1 odbędzie się na torze Losail w Doha, w Katarze właśnie. A ostatnia runda będzie za 2 tygodnie w Abu Dhabi.
Abu Dhabi. Więc dwie ostatnie rundy, Katar i Zjednoczone Emiraty Arabskie. I zobaczymy, kto zdobędzie Mistrzostwo Świata Formuły 1. Czy Max Verstappen obroni tytuł? Czy pokona McLarena, który po kilkanaście lat już czekają na tytuł Mistrza Świata wśród kierowców? Bo ostatnim był Lewis Hamilton w 2008 roku. Albo nawet 2007. Możecie mnie poprawić w komentarzach pod tym filmem, który teraz opublikuję. Więc no, zobaczymy, jak ta walka się potoczy. A ja zachęcam was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Sporty Motorowe. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Także kolejny film z Formuły 1 będzie już za tydzień podczas Grand Prix Kataru. Także trzymajcie się i życzę wam miłego dnia.